Hej, to Konrad fan Lego. Dzisiaj pokażę Wam mój nether. Jeżeli ten filmik y, wstawia się o równej szesnastej albo szesnastej jeden, to bardzo fajnie, prawda? Mam taką nadzieję, bo teraz będę się starać tak filmy dawać. Ja jeszcze Wam nie powiem, jak to będę robić. Ale myślę, że może się domyślę czasem. Dobra. Przechodzimy do oglądania tego mojego netheru, który sam zrobiłem. Mam teraz dwie kostki magmy. Jedną ta, tą, drugą tą. Od razu mówię, nie, że przenoszę tak szybko tą tu, tylko zobaczcie. Po prostu mam dwie. Tu, tu. Są jeszcze tutaj jakieś te zombie pigmeny. Jakiś mały pipek jest. Ta linia kolejowa, która ostatnio była recenzowana ponad dwa, jeden dzień temu albo dwa. To też było ostatnio recenzowane. Walka w Netherze, bardzo fajny zestaw. Wither też był recenzowany zestaw, taki Wither zestaw. Portal do Netheru również. To naprawdę dosyć dawno temu był on recenzowany. Jeszcze nie mam odbudowanego mostu płomyków, ale on też był zrecenzowany. Pierwszy film z, z listy Minecraft. Nie żaden Minecraft, tylko Minecraft. Oczywiście tutaj ja też trochę dodałam lawy. Tutaj jest też ten redstone'owy gigant. Yy. Tak w ogóle to zostawcie łapkę do góry i subskrypcję. Mogę strzelić z łuku w tamtego pigmena, jeżeli chcecie. Dobra. I dobra. Dobra. Jestem tu. Hej, hej. No, w poprzednim odcinku zostawiłaś łapkę do góry, więc teraz poruszam uszami. Proszę bardzo, do zobaczenia w odcinkach. Cześć, zostaw łapkę do góry. Teraz to w następnym odcinku dziwnie poruszam uszami, osza, mm, oczami teraz. Dobra? Cześć. Hmm. Tak w ogóle to wczoraj tego nie nagrałem, ale miałem koszulkę Minecraft. Ale nie nagrałem tego niestety. Niestety. Cześć.